Od zawsze chciałem być trenerem. Od kiedy miałem lat 8 zacząłem trenować sporty walki, było to taekwondo, jiu-jitsu, boks, kickboxing.
Coming dearly under pressure.
Zawsze był ten sport ze mną. Mając lat 6 pojechałem na wakacje do dziadka i tam pogryzł mnie pies. Mam bliznę twarzy i od kiedy pamiętam, zawsze czułem się gorszy, niechciany, nielubiany. Mały grubasek sześcioletni z blizną i zawsze coś próbowałem, zawsze komuś udowodnić, że nie jestem dla siebie gorszy, dla ludzi dookoła. I zawsze uciekałem w ten sport. Gdy miałem lat 15, moi koledzy uciekali w narkomanię, alkoholizm, patologię, szli do kryminałów. Ja uciekałem w sport.
I'm turning dreams into reality.
Czasami jest tak, że trzeba kogoś opierniczyć, mówiąc kolokwialnie, czasami trzeba kogoś poklepać i powiedzieć, robisz dobrą robotę, to jest to, rób to dalej. I dzięki temu, że każdego dnia ćwiczę, trenuję, szkolę się, rozwijam, że to wszystko, co robię, to jest moją pasją, że każdego dnia budzę się, żeby to robić. Moi klienci widzą to po mnie, widzą to, że to tak można i chcą tak samo być zmotywowani. Także generalnie nie mam problemu z tym, żeby zmotywować mojego klienta, bo dzięki temu, że tym żyję, oni też żyją tym razem ze mną. To wszystko, co aktualnie robię, podopieczni, treningi, szkolenia, wszystko daje mi siłę do tego, żeby wstawać każdego dnia i robić to, co robię do końca życia.